Kombajny Bizon to kombajny, które na zawsze odmieniły krajobraz polskich żniw i chyba z tym stwierdzeniem każdy się zgodzi. Te tysiące kombajnów wyjeżdżają w każde żniwa po to, aby zrobić swoje zadanie. Jednak poza popularnymi Rekordami czy Suprami są również egzemplarze prototypowe, które nie trafiły do seryjnej produkcji. I w tym okrągłym 30. odcinku serii Prawda nie mity właśnie na nich się skupimy. Co to były za egzemplarze oraz jakie miały one cechy wyróżniające się? O tym dowiecie się w tym filmie. Standardowo zapraszam Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji dla mojego kanału. A my lecimy z tematem. Historia KZS-4 sięga roku 1964, kiedy to opuścił halę prototypowni. Prowadzący pokaz Bolesław Rostowski oświadczył zgromadzonym przedstawicielom prasy, iż nowy kombajn należy do maszyn wysokowydajnych, posiada szerokość cięcia 4 metry i szerokość młócarni 1,2 metra. Wyposażony jest w silnik produkcji starachowickiej FSC. Przepustowość kombajnu wynosi 4 kg masy na sekundę, a więc dwa razy więcej niż Vistula. Zaznaczył ponadto, że maszyna jest całkowicie własną konstrukcją, w której zastosowano najnowsze rozwiązania techniki kombajnowej. Radość jednak była przedwczesna, bo po przeprowadzeniu prób wytrzymałościowych okazało się bowiem, że nowy kombajn posiada znaczną ilość usterek natury wytrzymałościowej i funkcjonalnej. W związku z tym KZS-4 wrócił do fabryki w celu poprawienia jego konstrukcji, skąd później nie wyjechało, ponieważ ostatecznie zrezygnowano pracy nad tym kombajnem. Historia tego prototypu sięga lat 90., kiedy to FMZ miał bardzo poważne problemy finansowe. W ramach tego, że produkowano poczciwe BS-y, postanowiono zrobić wersję z wytrząsaczami klawiszowymi, tak jak w Suprach. Nową wersję początkowo miała się nazywać zamiast BS BX. Jednak ostatecznie takie oznaczenie nie przeszło, dlatego że wyprodukowano maksymalnie 4 egzemplarze tego modelu, które postanowiono nazwać tak samo jak pozostałe, czyli BS. Jedyna różnica, jaka różni pomiędzy wersją na rotorach a te na wytrząsaczy, jest to, że jest trochę dłuższy tył. I to jest jedyna różnica, jaką można zauważyć. Ostatni prototyp na dziś może nie wyróżnia się jakoś w sensie konstrukcyjnym, ale historia jego powstania jest naprawdę ciekawa, a sięga ona roku 1997, kiedy to na Ukrainie w Kowlu powstało wspólne polsko-ukraińskie przedsiębiorstwo Bizon Ukraina. Spółkę założyło Bizon Spółka z o.o. oraz OTA Kowelselmasz, na obszarze której powstała montownia. Docelowo miało montować 2000 kombajnów Bizon Ukraina Z058.
I łatwo się domyślić, że to była jakby ukraińska wersja naszego popularnego Rekorda. Jednak przedsięwzięcie to skończyło się niepowodzeniem, gdyż ostatecznie zmontowano od 8 do może 10 egzemplarzy Bizonów Ukraina Z058. I tak jak mówię, może ten kombajn nie wyróżnia się w sensie konstrukcyjnym, no ale to jego oznaczenie, no przyznajcie, jest nietypowe. A dwie z tych egzemplarzy trafiły nawet już do Polski. W dzisiejszym odcinku to już byłoby na tyle. Dziękuję bardzo, że jego obejrzeliście. Jeżeli się spodoba, to zostaw łapeczkę w górę oraz subskrypcję dla mojego kanału. I pamiętaj o ich social media, gdyż często tam jestem aktywny i możecie do mnie pisać. A jeżeli macie swoje propozycje tematów na kolejne odcinki, to możecie również mi napisać. Może któryś z nich nawet zrealizuję. A dziś to już na tyle. Trzymajcie się, cześć.
Throw my hope in the air, singing SOS. Can someone save me? I'm all out of love. You say you've got enough for the both of us. We'll make it, baby. And I shoot up a flare, throw my hope in the